Studenckie serca biją dziś mocniej, a Poznań tętni muzyką, śmiechem i dobrą zabawą.
W tym specjalnym 262 odcinku Flesza prosto z Juwenaliów witają Was Natalia Bielicka
i Mikołaj Szubert. Zobaczcie, co działo się na największej imprezie studenckiej tego roku.
Pochód juwenaliowy.
Chcemy po prostu zrobić jak najlepszy show, chcemy pokazać po prostu nasze miasto cudowne, neonami oświetlone.
Atrakcje.
Koncerty to jedno, ale coś trzeba robić pomiędzy nimi.
Nic tak nie rozgrzewa jak dobry przemarsz. Jak co roku pełni pozytywnej energii studenci przeszli ulicami Poznania, aby bawić się w parku imienia Jana Pawła II. Wiktoria Żon.
Tegoroczne Juwenalia rozpoczęły się z hukiem. Ulice Poznania oblężyły futurystyczne postaci z Mad Maxa, Arcane czy Cyberpunka, a to wszystko za sprawą kolejnego studenckiego pochodu.
Dzisiaj my tutaj robimy za tak zwaną apokalipsę. Wprowadzimy w lekko radioaktywny świat i poczęstujemy Nuka Colą, która jest znana właśnie w świecie Fallouta.
Motyw Mad Maxa.
Ciężko było to odwzorować typowo postacie. No, jedną z głównych postaci no, aktualnie wisi na kiju, więc no, nie możemy jej zdjąć.
Wylosowaliśmy temat cyberpunk.
Postacie z miasta.
Tak, postacie z miasta, jakby tak jak jest w grze.
Studenci uzbrojeni w pozytywne emocje świetnie bawili się przed startem pochodu, biorąc udział w atrakcjach takich jak wspólne tańce i gry. Jednak w centrum uwagi był konkurs na najlepiej przygotowaną platformę tematyczną.
W których każda z nich ma swój własny, innowacyjny motyw, który nawiązuje do tematu przewodniego całych juwenaliów, czyli przyszłość jest teraz.
Mamy tutaj naszą piękną platformę przygotowaną. No i chcemy podkreślić ten indywidualizm po prostu w tej naszej platformie i pokazać siłę.
Cały tydzień z chłopakami i z dziewczynami kleiliśmy całą platformę, wszystko dzisiaj jeszcze dopinaliśmy na ostatni guzik, więc jesteśmy przygotowani.
Tak, to rzeczywiście chcemy wygrać. Mamy najlepszą, najgłośniejszą platformę.
Wiadomym jest, że Juwenalia to nie tylko koncerty, co udowodnili nam uczestnicy.
Pochód juwenaliowy to jest dobra forma rozgrzewki przed samą imprezą.
Myślę, że wspaniały.
Dzisiaj nami kieruje przede wszystkim dobra zabawa.
Dobra zabawa i oczywiście reprezentowanie swojego uniwersytetu.
Też fajne przypomnienie wszystkim, że Juwenalia robią wszystkie uczelnie razem, a nie tylko jedna.
I chcemy po prostu zrobić jak najlepszy show, chcemy pokazać po prostu nasze miasto cudowne, neonami oświetlone.
A sam pochód też jest po to, żeby pokazać poznaniakom, że studenci też mogą zrobić fajne rzeczy. Studenci przejmują na 3 dni miasto.
Pełni radości i energii, biorący udział w wydarzeniu, przeszli ulicami Poznania. Jednak pochód to tylko początek i prawdziwa zabawa miała nadejść dopiero wieczorem.
Ja wybieram się na to, co jest za darmo potem, bo słyszałam, że można za taką pieczątkę dostałam, to mogę wejść za darmo na czwartek.
To jaki plan teraz na wieczór?
Oj, no pewnie Juwenalia, ale też nie planowałem spontanicznie, więc...
Ale Pieczątkę masz?
no, idziemy tam? Tak.
Słuchać koncertów, integrować się z naszymi przyjaciółmi wszystkimi jeszcze bardziej, poznawać nowe osoby. Pogoda też dopisuje, mi się wszystko podoba dzisiaj.
Powiem tak, jest wyśmienicie, nie ma lepszej zabawy niż dzisiaj. Poznań, studia, najlepsza rzecz na świecie.
Studenci w świetnych humorach i jeszcze lepszej atmosferze dotarli do celu, aby kontynuować zabawę.
Właśnie tu, w parku imienia świętego Jana Pawła II, kończy się kolejny pochód juwenaliowy. Za moimi plecami widać ogromne kolejki, które rozgrzane do czerwoności czekają, aby przekroczyć bramy i bawić się dalej w największej imprezie studenckiej. Dla Flesza, Wiktor Jarząb.
Najlepsze chwile, głośna muzyka i niezapomniane emocje. Zobaczcie, co działo się podczas tegorocznej edycji Juwenaliów.
Juwenalia to przede wszystkim klimat, a tworzą go nie tylko artyści na scenie, ale to co dookoła. Więcej o atrakcjach w materiale Iryny Lulczak.
Z dala od głównego hałasu toczyły się inne juwenalia. Tam, gdzie było mniej sceny, a więcej relaksu, wśród prostych atrakcji i wspólnych chwil, każdy znalazł coś, co spodobało mu się najbardziej.
Zrobiłam sobie tatuaż za darmo, piękny orzeł i bardzo podobało mi się karaoke.
No aktualnie bingo, bo jesteśmy bardzo zaangażowani w to i robimy dosłownie wszystkie rzeczy, jakie tylko możemy.
No my jesteśmy zachwycone wszystkim po trochu. Oczywiście koncert to jest największa atrakcja, ale my bardzo lubimy chodzić po tych małych stanowiskach, korzystamy i z diamencików, i z jednych tatuaży, i z drugich tatuaży, wszystko po trochu.
Bardzo nam się podobają również te strefy, przy których właśnie tutaj można tańczyć, jak była Belgijka, czy tu karaoke też jest super.
Że jest tam taki super paintball laserowy, można się postrzelać, super aktywność fizyczna.
Muzyka jest tym, co przyciąga jako pierwsze. Czy te wszystkie dodatkowe przestrzenie są wciąż potrzebne?
Koncerty to jedno, ale coś trzeba robić pomiędzy nimi.
Są bardzo potrzebne. My na przykład wczoraj stwierdziliśmy, że artyści nie są do końca dla nas, no i naszym ratunkiem było Just Dance, było karaoke. Bez tego to byśmy musiały siedzieć i się nudzić.
Bo jak byłam na innych juwenaliach, to głównie wszyscy się skupiali zawsze na tej muzyce, a tutaj jest masa rzeczy, które można robić, jak się nie jest aktualnie na koncercie.
Koncerty same są spoko, ale właśnie dzięki temu jest takie wypełnienie.
Dzięki takim atrakcjom wielu uczestników wychodzi ze swojej strefy komfortu. To przestrzeń, która pozwala się przełamać, spróbować czegoś nowego i poczuć się swobodnie.
Nigdy w życiu bym nie poszła na karaoke, a tutaj to się zadziało.
Jednak tutaj są nie tylko studenci polskojęzyczni, tylko też angielskojęzyczni, więc tak się można też swoją tą barierę przełamać.
Podczas tego bingo chociażby robiliśmy sobie zdjęcia z totalnie przypadkowymi osobami.
Było w czym wybierać, dzięki temu każdy mógł znaleźć coś, co zapewniło mu dobry spędzony czas. Wszystko po to, by każdy mógł przeżyć to święto na własnych zasadach.
W tym tłumie nikt nie musi grać żadnej roli. Tu można tańczyć, śpiewać, śmiać się i robić dokładnie to, na co ma się ochotę. I właśnie dlatego Juwenalia jest czymś więcej niż tylko imprezą. To przestrzeń, w której każdy może być sobą. To właśnie te drobne momenty przeżywane przy atrakcjach tworzą atmosferę, do której chce się wracać. I choć muzyka cichnie, a park pustoszeje, wspomnienia z tych chwili zostaną na długo. Dla Flesza Iryna Lilczak.
Juwenalia słyną głównie z występów, a z czego znani są artyści wśród swoich fanów? Test wiedzy o muzykach przeprowadziła Aleksandra Wesołowska.
Hej, słuchajcie, chcecie wziąć udział w quizie o artystach do telewizji Flesz?
Jasne!
Dobra.
I z takim zapałem uczestnicy tegorocznych juwenaliów brali udział w rozwiązywaniu quizu dotyczącego line-upu imprezy. Ile wiedzieli o artystach pojawiających się na dużej scenie?
Piosenkę, która jest teraz najpopularniejsza na Spotify'u Mroza. Jaka to może być piosenka waszym zdaniem?
Supermoce!
Dokładnie, to są supermoce! Mamy to!
Supermoce! Mam supermoce!
Obstawmy to za daleko z
Bardzo blisko, bardzo blisko, bo za daleko jest na drugim miejscu popularności. Czy Mrozu zaczynał swoją karierę w boys bandzie?
Tak.
A może tak?
Tak, chyba tak.
No nagrał Miliony Monet, ale czy to był boys band?
Może jakimś tam był?
Nie, to było solo. Solo. Moim zdaniem solo.
Czy zaczynał w boys bandzie, czy zaczynał solo?
Ej, nie wiem.
Ja bym powiedziała, że w boys bandzie.
Ja też bym tak powiedziała.
Niestety. Który artysta występujący trzeciego dnia Juwenaliów, czyli już jutro, jest współzałożycielem SB Maffii?
Białas, no Białas.
Jeszcze raz?
Białas.
Białas! No nie?
Jest oczywiście współzałożycielem, bo założył z?
Solarem.
Solarem. Dokładnie, idealnie, jest! Co powiecie na Lordofon najpierw? To jest dosyć nowy zespół, stosunkowo nowy powiedziałabym. W którym roku Lordofon wydał swój pierwszy album? On nazywał się Koło. Jeżeli chodzi o podpowiedzi, to może być 2018, 19, 20 albo 21.
Pierwszy, weźmy ten najwcześniejszy, najnowszy utwór, Koło.
Prawie, prawie. Lekka poprawka, jeszcze szansa. 20, dokładnie.
No to nie no, jak jeszcze była pandemia, a się nie zaczęła, to myślę, że tak końcówka 20, 21 jakoś.
20.
Czy uczestnicy naszego quizu znali też szczegóły z kariery wokalistów i umieli rozpoznać ich największe hity?
Powiedzcie mi, czy to jest solowy projekt muzyczny, czy Sorry Boys to jest zespół?
Zespół, tak.
To jest zespół.
Chyba był to od razu zespół.
Zespół, dokładnie. Sorry Boys to jest zespół i składa się z jednej dziewczyny i dwóch mężczyzn. No to w takim razie ciekawe, czy znacie teksty. Zamawiam Uber, w kampusie leci mój numer, Uber Pop, jadę tą furą i w sumie jedyne co siedzi w głowie, szama dom. Powiedzcie mi, z jakiej to jest piosenki, o co chodzi?
Euforia.
Euforia, dokładnie. Z jakiej piosenki pochodzi ten tekst? Rozbijamy bank, chciał nam życie w ratach dać. Miasto Luna Park, duże dzieci wpadną w szał. No.
Galaktyki?
Galacticos.
Galacticos.
Test o artystach został zdany prawie na 100%. Nie pozostało więc nic innego, jak biec pod scenę i nasłuchiwać znanych nam tekstów.
Quiz o artystach pokazał, że nie tylko wszyscy bawią się świetnie, ale przede wszystkim są tu dla tych ludzi, którzy występują na scenie, aby posłuchać swoich idoli lub poznać tych nowych. Dla Flesza Aleksandra Wesołowska.
Jak kończyć maj, to tylko z przytupem.
Nie ma wątpliwości, że poznańskie Juwenalia po raz kolejny zagwarantowały niezapomnianą zabawę wszystkim studentom.
Mamy nadzieję, że bawiliście się świetnie.
I że odwiedzicie nasze media społecznościowe po więcej ekscytujących materiałów.
Do zobaczenia!